Siemano, witajcie, z tej strony jest Ciacio. Dzisiaj ze mną jest Jano Zniczak. Przywitaj się.
Tak.
Przywitaj się.
Siema.
No, dzisiaj chciałem wam tylko pokazać dwie gry.
No.
Może nawet trzy. Ale jedną z nich jest Zombie Catchers.
To chyba będzie było.
Jest się ufolutkiem, który musi łapać zombie i z nich robi sok. Trochę już to pogra.
No i jeżeli pod tym odcinkiem już mówiliśmy wam, co tam się robi.
Trochę... No, mów, mów. No w tej grze się jest normalnym takim ufolutkiem, ma się swój sklep i się sprzedaje lemoniady, jakiś żelek, żel i lizaki sobie odblokowałem dopiero. No jest się kosmitą. Tu są zombie, tu są inne mapki, ale ja mam na razie tylko tą. Można kupić takie rzeczy, ale to trzeba od levelu. Ja mam model pierwszy i usypiająca strzałka. No. Jest, można też jetpack sobie dostać, ale ja sobie kupiłem go. Dobra, rzucam mózg. O ja, rzucili we mnie w łeb. Bo oczywiście.
A jeżeli chcecie takich więcej odcinków, no to dawajcie łapki w górę.
Łapkujcie! Łapkujcie!
I ten, no może będzie następny odcinek, ale nie wiadomo, pewnie sam Artur.
Zobaczymy, bo mnie chyba uciekną.
We wtorki i w piątki są dwa odcinki. Dzisiaj tak wyjątkowo to jest dwa odcinki.
Nie, może właśnie to zależy. Zobaczymy, czy będą dwa, bo to zależy tylko od okoliczności. Czy będę miał czas jeszcze, bo muszę odrobić jeszcze pracę domową, której chyba nie mamy. <laughs> No nie, coś tam mamy, dobra.
Nie, mamy.
To sobie może później wieczorem odrobię. Pyk, dwa, zrobione.
Ale
I lecimy, spadamy i... No. Chyba kolega odszedł na chwilkę. Chyba musiał kończyć. Dobra, nieważne. My sobie pogramy jeszcze chwilkę. No. Wkłada się jednego tutaj, jednego tutaj i jednego tutaj. No i jeszcze jednego brakuje, bo lizaki tu można robić, ale tu sobie zrobię. Tu można robić lemoniadę i różne to. Dobra. Następną grą, którą chciałem wam pokazać, jest też fajna gra. Bardzo fajna nawet, powiem. Mi się podoba. Block Hiving. Jest człowiekiem na... Powiedzmy, ja zaczyna się od traka. Takiego traka jednego. Później można dostać inne samochody w skrzynkach za 100 zł tutaj. Ja już mi się trochę trafiło ich. Ale moim ulubionym jest na razie ten.
Motorówka. No i wchodzi się tu, tu. A i pamiętajcie, żeby wam się nie myliło. Skręca się, przechylając telefon. Dawajcie suby, łapkujcie. Dla mnie to jest ważne, bo jeszcze żeby było więcej takich właśnie odcinków, żebyście wiedzieli o następnych filmikach. Tylko z dzwonkiem. Oj, no właśnie jak się wjeżdża w samochód, to się wybucha. Dobra. To do zobaczenia. No, to pa.